Awaryjne lądowanie samolotu na wodzie. Zapewne nigdy nie chcesz przeżyć takiej sytuacji. Jednak jeśli latasz samolotami, istnieje niewielkie prawdopodobieństwo, że Cię to spotka. Jak przygotować się do takiej sytuacji? Jak skutecznie przeszkolić personel pokładowy, który w takiej sytuacji zachowa zimną krew i pomoże pasażerom? Zmierzyliśmy się z tym tematem ramię w ramię z Lotniczą Akademią Wojskową w Dęblinie. Wspólnie stworzyliśmy symulator awaryjnego lądowania na wodzie. Uczymy w nim postępowania zgodnie z procedurami. Równocześnie w jednym szkoleniu uczestniczy do 4 osób z personelu pokładowego. Każda z nich ma określone zadanie. System bezwzględnie rejestruje postępy, by na końcu podsumować wynik. Z pozycji obserwatora szkolenie może obserwować również wykładowca. Co bardzo istotne w dzisiejszych czasach, cały system działa online, zdalnie. To kolejny świetny projekt, który zrealizowaliśmy wspólnie z Lotniczą Akademią Wojskową w Dęblinie. Czujemy dumę i satysfakcję. Być może nasza praca w przyszłości przyczyni się do uratowania ludzkiego życia. Choć życzyłbym sobie, aby ta wiedza nigdy nie musiała zostać wykorzystana w praktyce. Dziękuję. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco. Śledź naszego bloga o wirtualnej i rozszerzonej rzeczywistości. Znajdziesz tam ponad 300 unikalnych eksperckich artykułów. Zapisz się na newsletter, a nic Cię nie ominie.